Lenka i ty. Dzisiaj sobie zagramy w Robloxa. I zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, napiszcie komentarz, więc zaczynamy. Okej. Weszłam na tą mapkę, ale nie wiem, o co chodzi w niej, bo nie sprawdzałam. W ogóle. Okej, idziemy sobie. Na początek zobaczymy, o co w niej chodzi. O. Uuu, do kibla. No. A jednorożec ile? O, a już wiem, o co chodzi. No. Musi się pierwsze rozpędzić. No, teraz jest na ile? E, coraz się, coraz się bardziej zmniejsza. Teraz się powiększy. I skok mały. Taki był skok, że się przewróciłam. Ale trudno. Wow. Nie trafiłam. A nie, trafiłam. Już chyba mogę wyjść. Tak, mogę. No dalej, co tutaj my mamy? Co my tu mamy? O, to by było fajne. siedemset pięćdziesiąt. No. Ja nie chcę tej łódki. Chcę płynąć bez łódki. Ale jestem mała. O, skrótem sobie pójdę. Mam nadzieję, że mogę tam skoczyć. Nie mogę. Trudno. Dobra, idziemy. Długie to? Krótkie. Jeszcze trochę. Szybciej, szybciej. Szybciej. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze trochę i jeszcze trochę już. Mamy to. Mamy to. Idziemy.
Jak fajnie. Ja już muszę, mogę bez tego, mogę sobie teraz tędy iść. Nie, bo tędy, tędy szybciej. To, to nie wiem. Chyba nie może stanąć. To chyba. Ile tego będzie? Dużo. Znowu, no znowu. Znowu, szybciej, szybciej. Da się tego znowu. A, wiem już, jak to się naładować. Że naładować. Mieszam. Ja się już... No... Zbyt. Dopiero to zwiększałam. O, co się ze mną dzieje? Ale fajnie! Ale tęcza. Jeżeli spadła, nie spadnę. Ale to z czarnej dziury spadnę. O, znowu tęcza. O! Dobra, już mogę zejść. Wygrana? Proszę, wygrana. Nie, teraz będzie Sonic. J. No chyba Sonic. A tamto Robux. Czy ciekawe za Robuxy? No, mogłabym sobie kupić za sto, sto dwadzieścia pięć, ale nie. No to tylko wózek i tyle. Dobrze, widzimy się po przerwie, jak już to yy, przyjadę, po prostu przyjadę. Okej, przyjechałam już to. Wolno to jechało, nie powiem, bo wolno. Okej, teraz... O, samochodzik mamy. Super, ale ja samochodzikami umiem jeździć, tak jak teraz. Nie mogę jeździć. Jak się nim jeździ? Jak się nim jeździ? Na piechotę idę. Więc chyba znowu będziemy musieli zrobić przerwę, zanim tam dojdę. Tam, o tam daleko. Muszę chyba tam dojść. Dobra, zrobię chwilową przerwę, żebym już tam doszła. Okej, jestem już. Przeszłam to, ale patrzcie, co tutaj zobaczyłam. I dalej, chyba będę musiała iść taką górę piechotą. O, taka jedna górka mi się tak długo zajęła, bo ciężko ją całą, całą przejść. Naprawdę. Więc nie będę robić na razie przerwy, już to tak zrobiłam.
To dalej będziemy grać. Trudno, że będę musiała to jeszcze długo przechodzić, zanim to przej- przejdę całe. Ale jakoś muszę to przejść. To już blisko, ale tak muszę tą całą górę przejść. No nie. Więc jeszcze dużo zostało. Okej, już dużo przeszliśmy, nie powiem. Albo mi się nie chciało od nowa tego robić. Oh my god. Muszę teraz bardzo się męczyć, żeby tam dojść. Więc tak jak mówiłam, nie będę robić przerwy. Okej, ile już przeszłam? No, połowę. Patrzcie, muszę skakać. Ja tam dojść, tak o to nie idę. Widzicie, nie mogę przejść. Jak skaczę? To już coraz dalej. Tak mi się wydaje. No. Jeszcze troszkę. Mam pomysł. Hopa, hopa, hop. Mhm. Hopa, hopa, hop, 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 hop. No tak. Okej, już teraz. No. O ja. Mam nadzieję, że tam jest wózek, bo na piechotę już nie idę. Nie. Jak będę musiała piechotę iść, to po prostu kończymy odcinek. Normalnie kończymy odcinek. Ale mam nadzieję, że nie. Kończymy czy nie, bo ja bym chciała nie. Chyba tak. Kończymy odcinek, a może te są za darmo? Nie. Albo w ogóle to się na piechotę idzie. Mm. Dobrze, chociaż, ale te schody... A, dobra.
Myślałam, te schody znikają, ale nie znikają. Jeszcze ile? Oh my god, naprawdę? No. Nie, to nie są prawdziwe te chmury. Ja bym spadła. Nie muszę. Wszystkie na schody. O, tam chyba nie ma. Okej. No, idziemy dalej. Idziemy dalej. Nie, o, prawie by spadła. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze dużo zostało. O. Tak średnio. Ale powiedzcie, że dużo przeszłam. Okej. Okay. Jak na przykład będziecie pisać komentarz, to napiszcie, jak się nazywacie. Okej. Jeszcze napiszcie, czy gracie w Robloxa. No bo w kolejnym odcinku, jak obejrzycie kolejny odcinek, jak powiem wam, w której mapce będziemy musieli się spotkać. Okej? Pamiętajcie, że ja się tak, ja tak wyglądam. Ja mam, już powiem, jak ja się nazywam w Robloxie, Glowamechani. Możecie sobie gdzieś napisać. Jeszcze raz powtórzę, Glom, Glowamechani. Taką nazwę długą, żeby mi się haker nie wkradł, dlatego mam taką dużą.
Bez zbędnej filozofii. Schabowy. Prosto filozofii to tylko w New.
<clears throat>
Do trzydziestu giga na parę, a reszta bez limitu. Po dziewiętnaście złotych na głowę. New. Dołącz do sieci najbardziej zadowolonych klientów.
I tak w komentarzach wam napiszę to Glowamechani, więc e, nie bójcie się. Napiszę wam to. W komentarzach, jak będziecie pisać swoje imię, to ja wam napiszę Glowamechani, jak zapomniecie.
Wybierz kawę ziarnistą lub mieloną. A teraz nowość. Kawa ziarnista Jacobs
Okej.
Bogaty, harmonijny smak.
Muszę sobie naładować telefon. Bo go całego naładowałam, a nie. No, już? Już? Przeszłam to? Taki krótki był odcinek? O, kolorowy? Oh my god. Chcę wziąć kolorowy. O, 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 o! O co to chodzi? O co chodzi? Jezu. E, no? No, niezłe. O. No.
Wasza rodzinka to musi mieć odporność.
Okej, okej, gdzieś muszę zaparkować. Może się wrócę.
Państwo też biorą Iskial.
A, ej, ja chcę się wrócić, ja chcę się wrócić. Ale, a to się znika. Aha.
Anna Maria
E, co się stało? No nie wiem. Okej. Dokończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. No to pamiętajcie, ja wam już napiszę zaraz. Więc pa!